Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, witam was w kolejnym odcinku z The Last of Us. Słuchajcie, ostatnio spotkaliśmy kolesi z
Z bronią.
Nie ma pytania.
Lostów
Pewnie zrobiłabym tak samo.
i mamy się z nimi udać
Skąd jesteś?
Aż z Hartford.
Naprawdę?
do ich kryjóweczki.
To dziwnie zaryzykowałem.
Fotelik dla dziecka.
Tak, wiesz co, opuściłem strefę.
Jakieś pilsy w łazience, coś tam.
I wszystko poszło w
Lub w pokoju dziecięcym raczej pilsów nie znajdziemy, chyba że to jakaś patologiczna rodzina. O! Zwiększony płomień bomby zapalającej. Okej. Zawsze chętnie przygarnę takie rzeczy. W ogóle to. Apteczki mam zrobione. Ostrze mam zrobione. Broń białą mam ulepszoną. No dobra. Mówiliście, żebym częściej ich dźgała.
Musimy być ostrożni.
Fakt faktem macie rację.
Mają tu posterunek w okolicy.
Ja ich tak dusiłam i traciłam na tym czas.
Jesteś tu tylko z córką?
Obiecałem komuś, że się nią zajmę.
No tak. Podziwiam.
O.
Dobrze.
Super.
Robimy sobie ostrze. 60 tablet, jeszcze 40. To jest tak naprawdę i dużo, i mało jednocześnie, ale już mamy 10, czy jeszcze 30. Eli dalej widzę mocno, mocno ćwiczy. Zrobione, tu mam pełne. Never mind. Czy nie, w sumie dobrze, że tego młota zrobiłam, może coś jeszcze znajdę sensownego. Że możesz go zgasić i na razie schować, bardzo cię proszę. Dziękuję. Przecież wsadzić go takiego płonącego do kieszeni, to by się raczej dobrze nie skończyło.
Eli!
Skończyło.
Znalazłem jeszcze jeden komiks dla ciebie.
Skończyło.
Okej.
Plakaty.
Kuźwa, dzieci w tej grze mają ten lepsze telewizory niż ja. Z drugiej strony ja nie mam telewizora, więc jeszcze tylko 25. Rozwalony ostrze. Dobra, już biegniemy, już. Szybciej, mały murzynku. Jak na polu bawełny. Nie, przepraszam.
Czekajcie.
To nie było zabawne, przepraszam.
Wszyscy cicho. Odejdźcie od ognia.
Chociaż nie, jednak było. <laughs>
Odjeżdżają. Rany, ta jebana ciężarówka prześladuje nas od samego początku. Sam, co ty robisz?
Nic.
Wyrzuć to.
Mój plecak jest praktycznie pusty.
Pamiętasz, jaką mamy zasadę?
No daj mu to zabrać.
Nieważne. Zasada! Jak brzmi?
Bierzemy to, co niezbędne.
Zgadza się. A teraz chodź.
Widzisz, Eli, ciesz się, że my nie mamy takich głupich zasad.
Jak daleko jeszcze?
Nie, jesteśmy blisko.
Czy w sklepie dla dzieci są tabletki? Powinny być. Sprzedawca powinien mieć uspokajające za ladą. Żeby tych małych cholerów nie rozpier...
Cholera!
Co macie?
Eli, osłaniaj nas.
Nic. Zdaje się, że ktoś tu był, ale poszedł już dawno temu.
Dobrze.
Sam.
A gdzie reszta?
Okej.
Chcieli sprawdzić jeszcze raz. Upewnić się, że niczego nie przeoczyliśmy. Dobra. Obserwujcie tam, a ja sprawdzę ten teren. To ja wyjdę tu. Sprawdź na dole.
Dobra, ten idzie tutaj, ten idzie tam. Mam nadzieję, że któryś się tu stenteguje do mnie.
Dajesz radę, stary.
No, staram się jak mogę. Nic nie słyszałeś? Uuu. W ogóle zapomniałam o tym, że ja przecież mam łuk.
Ze mnie dupa. Dobra, dawaj go. Dawaj go, Joel, dawaj go. Rureczki nie chcę.
Udało się. Nieźle, staruszku.
Ty tak do mnie? Ale że do mnie? A, przecież teraz mi starcza na dwa hity. Ale czajcie, zioma, do mnie staruszku, nie? Jestem pro elo elo dojebanym koksem. Który właśnie w końcu zabił po cichu. W sumie co prawda jeszcze celuję trochę do dupy, ale tak poza tym to nie jest źle tu. Halo? Gdzie teraz? On tam wlazł. Tędy.
O kurwa!
O, no super. Może ja się skitram i się wyleczę na przykład. Dobra, już jest po tym. Eli tego wykończyła. Nakładamy kolejne ostrze. Nie, nie, dobra, dobra, dobra.
Tymi drzwiami.
Jesteś pewien, że to bezpieczne być tak blisko nich?
Tylko ja mam klucz.
Skąd to masz?
Zabiłem jednego. Już mu się klucz nie przyda. Chodźcie.
No to wchodźcie, ja tu sobie pozwiedzam.
Jest tutaj. No. Ile masz lat?
Ja? 14.
No nie ja.
A ty ile masz?
Tyle samo?
No ta, czyżby?
No, prawie.
<laughs>
Okej.
No tak.
Jaki podryw. O, Ethan tu był, sorry, Etan. Kurwa, kto wymyślił Etana? Nigdy im tego nie zapomnę. 5 pilsów, jeszcze 20.
Się tu muszę porozglądać.
To tutaj.
No to siup.
Witam w moim biurze.
Hej, biuro tego gościa od losów.
Jak długo się tutaj ukrywacie?
Od kilku dni. Znaleźliśmy trochę jedzenia. Chodź.
Jagody. Mamy tu niezły zapas. Chcesz trochę?
Nie.
Wyluzuj, stary. Nie gryzę.
Szkoda.
Czemu nie uciekliście?
<laughs> Przepraszam.
Wciąż czekamy na lepszą okazję.
I co?
Kto mnie tam znowu ścigał?
Chodź. Coś ci pokażę. Popatrz na tych skurwieli.
Sorry.
Zbierają się tu codziennie i warują przy tym cholernym moście. A nocą zastawiają tam strażników. Gdy zajdzie słońce, wtedy mamy szansę. Będzie mniej ludzi, możemy się przemknąć.
Może się udać.
Musi się udać. Na pewno się uda. <laughs>
Wyjścia fakt faktem nie mamy.
Wow.
Co oni tam bawią się w doktora? A nie.
Od dawna nie widziałem, jak ten chłopak się śmieje. A ona niczym się nie przejmuje.
No, ma trochę taki jolo.
To dokąd idziecie?
Podobno świetliki mają gdzieś bazę na zachodzie. Chcemy do nich dołączyć.
Co?
Śmieszy cię coś?
Po prostu ostatnio sporo ludzi pokłada nadzieję w świetlikach i dlatego.
No, może nie bez powodu.
Mhm.
Więc nie wiesz, gdzie oni są, ale chcesz ciągnąć swojego brata przez cały kraj?
Powiem ci tak.
I zawsze jakiś plan.
Zajmij się swoją dziewczyną, a ja zajmę się moim bratem.
Spokojnie. My też szukamy świetlików.
My jesteśmy tutaj. A tu stoi opuszczona wieża radiowa, zaraz za miastem.
Mhm.
Jutro mam się tam spotkać z tymi, którzy ocaleli z naszej grupy. Jeśli chcecie do nas dołączyć, wyruszamy nocą.
Jeśli dasz radę wyjść z miasta.
W takim razie musimy odpocząć.
Mówi, że czas się zbierać.
No to się zbieramy.
Słuchaj, będziemy się przemieszczać szybko, więc trzymaj się blisko mnie. Jak rzep.
Jak rzep.
Jak rzep.
Jasne.
Aha, dobrze, dobrze. Dobra. Gotowi?
Tak.
Dobra. Dobra, nie oddalajcie się, okej?
Coś tu jeszcze jest do przepenetrowania.
Wiesz, co robisz? To dobrze.
Spokojnie, staruszku.
Ej, w tym tak nie było przekonania.
Mam nadzieję, że wiesz, dokąd iść.
Zgarniaj, Joel. Rób jeszcze więcej hałasu.
Tędy.
Fajna ta makieta, podoba mi się. W ogóle makiety są fajne. Też może w chacie bym sobie takiej nie postawiła, ale... Go nas ciągnie na... Aha. Jeśli miałam powiedzieć, że go nas ciągnie na dół, to ja sprawdzę górę. I se sprawdziłam. Brawo ja. Brawo ja. Drzwi zalokowane. Kartony trzeba uważać. Nigdy nie wiesz, gdzie czeka na ciebie śmierć. Hashtag wszyscy tęsknimy za Hanką. A!
Okej. Spróbujmy ich zdjąć po cichu. Prowadź. Idę za tobą.
Hej, jak leci?
Okej.
Próbuję nie zmarznąć. A co u was?
Załatwiliśmy paru zakażonych, ale ani śladu tych turystów.
Myślisz, że nadal są w mieście?
Myślicie, że zrobi ze mną synchro?
Tak, są w pobliżu.
Zabici. Dobra, chodźcie.
Tutaj coś jest. Mam nadzieję, że to nie byłam ja. Tak sprawdzałam, czy gdzieś świecie, bo czasem się coś zbierze więcej i jakby się okazało, że...
Ej, Joel, jeden jest przy reflektorze.
Widzę ich.
A, tu są.
Ej, słyszysz to? Klikacz!
Tak, słyszę go, ale za cholerę nie widzę. Wow, tak! Załatwiony! Widziałeś to? Nieźle!
Dobra.
Co to kurwa było?
No nie wierzę.
O kurwa! Schowajcie się za czymś!
Tu jest w ogóle ziomek. Dobra.
Rozjadę cię, chuj! Tak się da.
No chyba cię bzdzi. Ty, Joel, ty się składaj. W ogóle najbardziej jolo składanie się ever. No chyba sobie jaja ze mnie robisz. Padalcu.
Okej. Udało się.
Jak zwykle, jak chcę coś zrobić po cichu, to wychodzi z tego... W pizdu jeża. Pyk. Pyk. Dobra. Mogliby jakąś amunicję wyrzucić, czy cokolwiek.
Henry, pomóż mi z tym.
Gotowy? O nie, cholera!
Chodź!
Leć!
Ja bym nie powiedziała, że ta blacha może wytrzymać strzały z tamtej broni, więc...
Czekajcie, czekajcie.
O cholera.
O nie. Mam go. Chodźcie.
No dobra.
Oczy dookoła głowy, to jeszcze nie... Okej, patrzcie!
No dobra.
W porządku. Sam, chodź!
Dobra, dawaj. Proszę bardzo.
Eli.
Chodź! Cholera!
Szybko, szybko!
Mam cię!
Okej, musimy go wyciągnąć.
Przepraszam. My spadamy.
Co? To jakiś bezsens!
Hej! Teraz!
Pojebało cię, Henry? Trzymamy się razem.
Dzięki, mała.
Chodź do budynku, idziemy!
Okej.
Nie to, że już by go 3 razy zdążyli zestrzelić.
O kurwa.
No ale dobrze, że mają tutaj kuloodporne te
Jak my się stąd kurwa wydostaniemy?
ustrojstwa. Damy radę, Eli, nic się nie martw. Damy radę, bo tak naprawdę nie mamy wyjścia. Natomiast cóż, no tamtych niech tam karma dojedzie swoje zrobi.
Joel, masz gości z lewej.
Wiem, widzę.
Uff.
Trochę się zjechałam z ostrzy w sumie, ale myślę, że warto. No chodź tu, dziubasku. No. Kurwa. W ogóle go trafił butelką, a... Zostaw ją, kutasie, nie?
Zajdź z drugiej strony!
Puściłam. Jakim cudem ten ziom jeszcze żyje? Waruj, kurwa. Ty to samo.
Przeszukać teren.
Widziałeś, co zrobiła?
Niezłe to było.
To przeszukać teren było od nich czy ode mnie? Tak brzmiało jakby powiedziane głosem Joela, ale... Do kogo on miał rzucić takim tekstem, jak jest sam Zeli? Bez sensu. O, pilse. To się przyda, zwłaszcza biorąc pod uwagę, jak bardzo mam tendencję do wbijania się w przeciwników. Puść to, Joel. Wychodzimy przez te drzwi, tak.
Dobra, przesunąłem.
Dobra. No tak. Run, Joel!
Tak, biegną w stronę mostu! Dawaj, dawaj, dawaj!
Biegnij, Eli, biegnij.
Uciekaj!
Tylko jakby dostał od takiego tego, to by go ładnie tam rozniosło.
Ja pierdolę!
Ile kul ci zostało?
Pozabijają nas!
Nie mamy innego wyboru.
Zeskoczymy!
Jest za wysoko, a ty nie umiesz pływać. Podsadzę cię, przebiegniesz obok nich.
Cholera!
O mój Boże.
Pomożesz mi!
Ej!
Nie mamy czasu!
Nie, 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 nie. Ała, ha, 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 ła. To musiało zaboleć.
Henry! Obudził się!
Hej, ty.
Siema, chuju.
Żyjemy. Okej.
<laughs> Widzisz? I co, nie mówiłem? Wszystko gra.
Strzel mu lampę w ryło, strzel mu lampę w ryło, proszę.
Nic mu nie jest. To sam was wypatrzył. Opiliście się sporo wody i...
Strzel mu lampę w ryło, strzel.
Co ty kurwa? Hej, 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 hej!
Henry! Odsuń się!
Jest wkurzony, ale nic nam nie zrobi.
Jesteś kurwa pewien.
Przestań!
Joel!
Zostawił nas na pewną śmierć.
Nie! Mieliście sporą szansę i udało się.
Ja ci kurwa zrobię sporą szansę, nie?
Gdybym po was wrócił, naraziłbym sama. Nie podchodź. A gdyby chodziło o nią, to wróciłbyś po nas? Uratowałem cię.
A ja cię nie.
I mnie też.
<laughs> Ale niech mu będzie.
Utonęliśmy.
W porządku sam, nic mi nie jest.
Ty się ciesz, że to nie jest wujek Marek, bo byś tak nie powiedział.
Wiesz, cieszę się, że was wypatrzyliśmy. Wieża radiowa jest po drugiej stronie klifu. Okej, znajdziemy tam kupę zapasów.
Mhm.
Nie pożałujesz, że mnie nie zabiliście.
Prędzej kupę niż zapasów, ale... Jakieś takie dziwne przeczucie. Ale dobra, misiaki, to w kolejnym odcinku w poniedziałek. I cóż, standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mnie w dziale. Pozdrawiam was, kino, trzymajcie się i cześć!